Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij ojca swego i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dokoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się Jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Właśnie dzisiaj, właśnie w tych dniach, kiedy mamy serca jakoś szczególnie wrażliwe tym wszystkim, co się w nich dzieje, co one przeżywają, Pan nam, no nie chcę powiedzieć, że robi rekolekcję, ale dzień po dniu w swoim słowie dotyka takich tematów niesamowicie ważnych. W jakiś sposób w dobrym tego słowa znaczeniu, wykorzystując chyba ten czas takiego szczególnego uwrażliwienia naszych serc, żeby z nami te ważne tematy poruszyć. Dzisiaj tym tematem jest zbawienie. No my wszyscy wiemy, że w wierze chodzi o zbawienie. W przyjmowaniu, uczestniczeniu w sakramentach chodzi o zbawienie, w chrześcijaństwie chodzi o zbawienie.
O zbawienie też chodzi temu człowiekowi, który dzisiaj przybiega do Jezusa. Przybiegł do Niego. Nie? To jest dla Niego tak ważna sprawa, że biegnie, pada na kolana. Co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? To jest człowiek, który może o sobie powiedzieć: wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Ktoś z nas miałby odwagę za nim to powtórzyć? Wyrecytować cały dekalog i powiedzieć: wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. I Jezus, zobaczcie, temu nie zaprzecza. I co się okazuje problemem tego człowieka? Jezus jakoś jeszcze to omawia potem ze swoimi uczniami, a więc także z nami, żebyśmy przypadkiem nie zatrzymali się na takim prostym, żeby nie powiedzieć trochę prostackim myśleniu, że problemem tego człowieka było li tylko to, że miał dużo. Nie, jego problemem nie było to, że posiadał. Wczoraj, kiedy zbieraliśmy na tę caritasowską pomoc cierpiącym na Ukrainie, widać było jak na dłoni tutaj, w tej wspólnocie, że nie jest dla nas problemem to, że posiadamy, potrafimy się podzielić. Najczęściej tak jest, że naszym problemem nie jest ordynarna chciwość, tak jak nie była ona problemem tego człowieka. Pieniądze, które posiadał, majątek, który posiadał, nie przysłoniły mu ważnych pytań, pytań o życie wieczne. Nie trzymały go tak bardzo na uwięzi, żeby nie mógł przybiec do Jezusa i tych pytań nie zadać. Problemem okazuje się zbawienie. Jezus mówi, trudno wejść do Królestwa Boga, trudno wejść w tę rzeczywistość Bożego zbawienia tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. W pierwszym czytaniu dzisiaj słyszymy, że Pan nas odrodził i nieustannie odradza do żyjącej nadziei. Pytanie o zbawienie jest pytaniem o naszą nadzieję. Nadzieja to słowo, które w ostatnich dniach dość często powtarzamy. Jednym jej brakuje, inni wciąż ją mają, jedni potrafią się nią podzielić w bardzo konkretny sposób, właśnie dzieląc się tym, co mają, oddając siebie, swoje domy do dyspozycji potrzebującym, uciekającym. Inni potrzebują tej nadziei zaczerpnąć od kogoś. Pytanie o zbawienie jest pytaniem o naszą nadzieję. Co to znaczy być zbawionym? To znaczy, na co ja mam nadzieję?
Jezus mówi o tym człowieku, który odszedł, że zbawienie, które Jezus przynosi, jest dla niego niedostępne, bo on upatruje swojego zbawienia, położył swoją nadzieję w dostatkach, w tym, co można kupić. Wiele można kupić, dobrze o tym wiemy wszyscy. Można kupić leki, można kupić jedzenie, można kupić ubranie, za pieniądze można kupić dom, można wynająć mieszkanie, można kupić bilet dokądś, gdzie jest spokojniej, słoneczniej, bezpieczniej. Wiele można kupić za pieniądze. Można być zbawionym za to, co da się kupić. Można być zbawionym, czyli ocalonym w tym, co da się kupić. Zobaczcie, to wszystko są dobre rzeczy. Jedzenie jest dobre, leki są dobre, dach nad głową jest dobry, ubranie jest dobre. Dzielimy się przecież z tymi potrzebującymi, cierpiącymi dobrymi rzeczami, potrzebnymi. One wystarczą, żeby w nich ocaleć? Czy potrzeba czegoś więcej? W tym, co mogę kupić, za pieniądze, którymi potrafię się także dzielić, jest moje ocalenie, czy jest gdzieś indziej? Czego spodziewam się od Chrystusa? Czego chcę od Chrystusa? Żeby mnie zbawił na poziomie właśnie talerza, portfela, kaloryfera? Czy potrzebuję jakiegoś zbawienia, które sięga we mnie gdzieś głębiej? Można mieć te wszystkie rzeczy. Człowiek, którego imię i nazwisko wzbudza w nas wiele emocji, zwłaszcza w ostatnich dniach, przypuszczalnie ma to wszystko. Przynajmniej jeszcze póki co. Jest najedzony, jest dobrze ubrany, ma bardzo bezpieczny dach nad głową. To jest człowiek, który może ocaleć? Nawet jeśli go nigdy nikt nie postawi przed żadnym trybunałem, nawet jeśli umrze spokojnie we własnym łóżku, wygrawszy te i kilka innych wojen, bo tak też może się zdarzyć. To jest człowiek, który ocalał? Czy to jest właściwa pora, żeby Pan Jezus nam stawiał takie pytania? Może to jest jedyna pora, kiedy jesteśmy zdolni je usłyszeć. Jakiego zbawienia chcę? Czy tego, które On ma mi do dania? Czy okazuje się, że jest mi potrzebny do talerza, portfela i kaloryfera?
I nie trzeba się specjalnie gorszyć i przerażać tym, jeśli odkrywam, że chciałbym, żeby Bóg mnie zbawiał na poziomie talerza, portfela i kaloryfera. Nie znamy dalszych losów tego młodzieńca, ale znamy dalsze losy apostołów, którzy byli równie jak on zgorszeni i przerażeni w tej dzisiejszej Ewangelii. Tym zanegowaniem zbawienia poprzez to, co da się kupić. Jezus zaprosił ich dalej w drogę ze sobą. Oni się zgorszyli i przestraszyli, On się z nimi nie zgorszył i nie przestraszył. Jeśli odkrywam dzisiaj jakiś dysonans między zbawieniem, które Chrystus mi daje i przynosi, a tym zbawieniem, którego ja bym oczekiwał, to to nie jest o tym, że nasze drogi się rozchodzą. To jest o tym, że Pan daje mi zobaczyć coś ważnego, istotnego, choć może niekoniecznie najbardziej chlubnego, po to, żeby mnie poprowadzić dalej, głębiej w Królestwo Boga, w to zbawienie, które On przynosi, w którym człowiek rzeczywiście jest ocalony. Niezależnie od tego, jak się mają jego talerz, portfel i kaloryfer. Amen.